Cześć mali odkrywcy! Tu wasz przyjaciel Globuś. Zapraszam do wspólnej przygody. Dziś pokażę wam miejsce, które wygląda jak z bajki. Ale najpierw zerknijmy na mapę. Tutaj są Indie, kraj pełen kolorów, smaków i historii. I właśnie tutaj na północy znajduje się Taj Mahal. Taj Mahal został zbudowany przez cesarza Shah Jahana, który bardzo kochał swoją żonę Mumtaz. Chciał, żeby ludzie pamiętali ich miłość na zawsze. Wiesz, że Taj Mahal zbudowano ponad trzysta pięćdziesiąt lat temu? Nie było wtedy koparek czy dźwigów, tylko ludzie, słonie i wielbłądy. Wyobraźcie sobie, co tam się działo. Wykonany jest z marmuru, tak białego, że w słońcu świeci jak perełka. Taj Mahal nie wygląda tak pięknie tylko z zewnątrz. W środku jest cicho, spokojnie i pachnie kwiatami. Są tam rzeźby i napisy w pięknym języku arabskim. To język, którym posługiwano się na dworze cesarza, pełen eleganckich znaków i wzorów. Wokół pałacu są ogrody, alejki i fontanny. Wszystko zaprojektowane tak, by było równo i spokojnie, jak w zaczarowanym świecie. Widzisz? Taj Mahal jest taki sam z każdej strony. To miejsce jest mocno związane z miłością, a także z harmonią. Każdy jego element został zaplanowany tak, by wszystko do siebie pasowało. Jakby cała budowla była piękną, spokojną melodią. Taj Mahal to znak pamięci o kimś ważnym. Cesarz zbudował go dla swojej żony, którą bardzo kochał i chciał, żeby wszyscy o niej pamiętali. Jego żona odeszła, ale on chciał, żeby jej serce i historia miłości zostały na zawsze. To był jego wyjątkowy sposób na pokazanie, jak bardzo była dla niego ważna. Ty też możesz mieć takie swoje skarby, może to zdjęcie, rysunek albo twój ulubiony miś. Takie rzeczy przypominają nam o tym, co najważniejsze, o miłości i bliskości. I to już koniec naszej podróży, bez wychodzenia z pokoju. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, by odkrywać kolejne przygody. Do zobaczenia wkrótce.